Serdecznymi pozdrowieniami dla wszystkich dusz tej stacji, tu Ashtar Commander.
With loving greetings to all souls at this station, this is Ashtar Commander.
Sprawy na Ziemi nabrały tempa z powodu rozległego ujawnienia korupcji.
Things have speeded up on Earth because of the extensive exposure of the corruption. This had to happen first.
To musiało się wydarzyć najpierw.
There is so much more that must be taken into account before you can make informed decisions on anything that affects life on Earth.
Jest tak wiele rzeczy, które należy wziąć pod uwagę, zanim będziecie mogli podejmować świadome decyzje dotyczące czegokolwiek, co wpływa na życie na Ziemi.
I know that it is a shock to many of you who had trusted your governments to now find that they are playing a big part in the culling of humanity.
Wiem, że dla wielu z Was, którzy ufali waszym rządom, jest to szok, a teraz okazuje się, że odgrywają one dużą rolę w wyniszczaniu ludzkości.
Remember that you cannot get anywhere in politics unless you agree that the dark forces agenda must be accepted.
Pamiętajcie, że nie możecie dojść nigdzie w polityce, jeśli nie zgodzicie się, że pl- na plany mrocznych sił musi zostać zaakceptowany.
I have shown how these parasites came to your Earth, how they schemed and plotted and did whatever was necessary for them to be accepted as human. Though they are a predator species, they learned quickly how to hide that well.
Pokazałem, jak te pasożyty przybyły na waszą planetę i jak knuły i spiskowały i robiły wszystko, co było konieczne, żeby zostały zaakceptowane jako ludzie, choć są gatunkiem drapieżnym.
They do not have your standards. They do not live by your rules. They make their own rules and force you to accept them. When you see the full picture, as we in the afterlife do, you see how the takeover was put in motion.
Szybko uczą się, jak to dobrze ukrywać. Nie mają waszych standardów, nie żyją według waszych zasad.
This predator species exists mainly on the suffering of humans. This is why they constantly demand war.
Tworzą własne zasady i zmuszają was do ich zaakceptowania.
It does not matter where it occurs as long as blood is spilled and the energy of fear is produced for them, for this is their oxygen.
Kiedy widzicie cały obraz, tak jak my w życiu pozagrobowym, widzicie, jak przejęcie zostało wprawione w ruch.
Especially at this time of the year, they indulge in satanic actions on a large scale.
Ten gatunek drapieżników istnieje głównie dzięki cierpieniu ludzi, dlatego ciągle domagają się wojny.
This is not how life on Earth was intended to be lived. All human life is respected and valued.
Nie ma znaczenia, gdzie to nastąpi, byleby krew była rozlewana i energia strachu jest dla nich produkowana, bo to jest ich tlen.
Your soul is forever. You just change bodies occasionally. In your soul, you know what is right and what is wrong. The parasites, on the other hand, possess neither soul nor conscience.
Szczególnie o tej porze roku oddają się szatańskim czynom na szeroką skalę.
Only material things matter to them.
Nie tak miało wyglądać życie na ziemi.
These are what they strive for. I have told you since I passed over that the parasites will have to leave the earth.
Każde ludzkie życie jest szanowane i cenione, twoja dusza jest wieczna, po prostu od czasu do czasu zmieniasz ciało.
They should be allowed to do so. They have made life on earth so hard for humanity because they see us only as slaves to serve them.
W swojej duszy wiesz, co jest dobre, a co złe. Pasożyty z drugiej strony nie posiadają ani duszy, ani sumienia.
It is time for change. Humans are waking up and can now see what has been done to them.
Dla nich liczą się tylko rzeczy materialne, do tego dążą.
People are taking back what is theirs. When people dismiss the control that religions exert over them and free themselves from it, life on earth will be peaceful and just.
Mówiłem ci już od czasu, gdy przeszedłem, przyszedłem, że pasożyty będą musiały opuścić ziemię.
Man is the only species on earth that kills its own.
Należy im na to pozwolić. Utrudnili ludziom życie na ziemi, ponieważ widzą w nas tylko niewolników, którzy mają im służyć.
We have been manipulated to kill each other. We are encouraged to fight wars, to kill indiscriminately.
Czas na zmiany. Ludzie się budzą i widzą, co im zrobiono.
As long as you produce fear and the blood flows, the parasites are happy.
Ludzie odzyskują to, co należy do nich. Kiedy ludzie odrzucą kontrolę, jaką religie nad nimi sprawują i uwolnią się od niej, życie na ziemi będzie pokojowe i sprawiedliwe.
They even give you medals for killing your own kind if they become back. They manipulate you every day of your life. They formed a secret world government that controls your elected governments.
Człowiek jest jedynym gatunkiem na ziemi, który zabija swoich.
This gives them complete control. Because of this, they continue to manipulate you.
Zostaliśmy zmanipulowani, abyśmy zabijali siebie nawzajem.
What will it take Jesteśmy zachęcani do prowadzenia wojen, zabijania i dyskryminacji, dopóki wywołujesz strach i płynie krew.
For you to wake up and take back what is yours, to refuse to fight their wars, and refuse to hunt down your fellow man in order to butcher him without mercy.
Pasożyty są zadowolone, dają ci nawet medale za zabijanie własnego gatunku.
Did you bring your children into the world to don uniforms and become killing machines for these parasites?
Pomyśl o tym. Manipulują tobą każdego dnia twojego życia, tworzą tajny rząd światowy, który kontroluje twoje wybrane rządy.
There is no honor in killing. It has to stop. Connect to source without the interference of religion.
To daje im całkowitą kontrolę, z tego powodu nadal wami manipulują.
In ancient times, man connected with the heavens and the earth.
Co musi się stać, abyście się obudzili i odzyskali to, co wasze?
He resonated with the sky, the sea, the land, and all that dwelt on it.
Odmówili walki w ich wojnach i odmówili polowania na swoich bliźnich, aby bezlitośnie ich wyrżnąć.
There were no killing machines before the arrival of the predators. Are you going to stand by and watch the human race be annihilated and the earth completely taken over by the predators?
Czy sprawiedliwości na świecie to swoje dzieci, aby zakładały mundury i stawały się maszynami do zabijania dla tych pasożytów?
The wiping out of the human race has taken years of planning and manipulation. You fell for every trick they pulled.
Nie ma honoru w zabijaniu.
The parasite, like the cancer it created, spreads its evil everywhere without you ever noticing.
To musi się skończyć. Połączcie się ze źródłem bez ingerencji religii. W starożytności człowiek łączył się z niebem i ziemią, współgrał z niebem, morzem, lądem i wszystkim, co się na nim mieszkało.
Yes, it is clever, but it is evil. They invaded every aspect of life on Earth. They got at you from every angle.
Nie było maszyn do zabijania przed przybiciem drapieżników.
Now, at last, you are awake to your predicament, and you are prepared to say, I no longer comply with your plans.
Czy zamierzasz stać i patrzeć, jak rasa ludzka zostanie unicestwiona, a ziemia całkowicie przejęta przez drapieżniki?
We do not want World War Three. We refuse to kill our own kind.
Wyniszczenie rasy ludzkiej zajęło lata planowania i manipulacji.
We stand together. We, the ninety-nine percent, refuse to comply with your demands.
Dałeś się nabrać na każdą sztuczkę, którą wykręcili.
These parasites, wherever they appear, must be removed eventually, as they always destroy their host, and this cannot be allowed.
Pasożyty, podobnie jak nowotwór, który stworzył rozprzestrzenianie swoje zło wszędzie, a ty nigdy tego nie zauważyłeś.
Life on Earth is changing even as we write.
Tak, jest sprytny, ale jest zły.
It is happening. It is its time to happen.
Zaatakowali każdy aspekt życia na ziemi, zdobyli się, cię z każdej strony.
It cannot be stopped. The parasites will fight to hold on to their ill-gotten gains and their human slaves, but it will not be allowed.
Teraz wreszcie uświadamiasz sobie swoją trudną sytuację i jesteś gotowy to wypowiedzieć.
The time for change is at hand.
Nie spełniam już twoich planów, nie chcemy trzeciej wojny światowej.
My dear, we are making progress. The right people had to be brought to your attention for things to proceed.
Odmawiamy zabijania własnego gatunku.
It sometimes takes time to bring the right people into the picture.
Trzymamy się razem, my, dziewięćdziesiąt dziewięć procent, odmawiamy spełniania twoich żądań.
You have experienced this in the past.
Te pasożyty, gdziekolwiek się pojawią, muszą zostać ostatecznie usunięte, ponieważ zawsze niszczą swoich żywicieli, a na to nie można pozwolić.
Eventually, these people are brought forward to assist. The masks are disappearing, and you are beginning to see what has been kept hidden from you.
Życie na ziemi zmienia się nawet w tej chwili, gdy to piszemy, to się dzieje.
Those who secretly rule your world and destroy your quality of life are being exposed.
Nadszedł czas, aby się stało.
Everything negative in your world is designed by the dark forces.
Nie można tego zatrzymać. Pasożyty będą walczyć, aby utrzymać swoje nieuczciwe zdobyte zyski i swoich ludzkich niewolników, ale nie będzie to dozwolone.
They control absolutely everything. They also create the laws which restrict and control your lives. Fear is used to ensure that you obey them.
Czas, czas na zmiany jest bliski.
Politics is used to create the laws that ensure you answer to the dark forces.
Moi drodzy, robimy postęp. Musiałeś zwrócić uwagę na właściwe osoby, aby sprawy mogły pójść naprzód.
Look at the top of the pyramid, to those who actually wield the power through their lackeys in government.
Czasami potrzeba czasu, aby wprowadzić do akcji odpowiednie osoby.
The Vatican Jesuits, Freemasons, and all secret organizations such as Skull and Bones, et cetera, are there in positions of power over humanity.
Doświadczyłeś tego w przeszłości. W końcu te osoby zostają przeprowadzone, przyprowadzone, aby pomóc.
Open your eyes and understand that the dark forces only has the power that you give to it.
Maski znikają i zaczynasz widzieć, co było przed tobą ukrywane. Ci, którzy potajemnie rządzą twoim światem i niszczą twoją jakość życia, zostają ujawnieni.
Take back that power, and they will quickly run back to the tunnels from which they For together you are unbeatable.
Wszystko, co negatywne w twoim świecie, zostaje zaprojektowane przez ciemne siły.
Freedom of expression is essential. All it takes is a few brave souls to step forward.
Kontrolują absolutnie wszystko, tworzą również prawa, które ograniczają i kontrolują twoje życie.
Those who have taken it upon themselves to expose the evil that is being used to destroy humanity deserve your protection.
Strach jest uważany, używany, aby zapewnić, że będziesz im posłuszny.
Remember, all it takes for evil to succeed is for good men to do nothing.
Polityka jest używana, aby tworzyć prawa, które zapewniają, że będziesz odpowiadać przed ciemnymi siłami.
Each and every one of you is being called to step forward. Stand together against your oppressors.
Spójrz na szczyt piramidy, na tych, którzy faktycznie sprawują władzę poprzez swoich popleczników i rząd, watykańscy jezuici, masoni i wszystkie tajne organizacje, takie jak Skull and Bones.
They are terrified of you, as they do not stand a chance against you. When you tell them that you no longer recognize their power over you, they are finished. They only have what you have given to them.
I tak później zajmują pozycję władzy nad ludzkością.
It is yours, so take it back.
Otwórz oczy i zrozum, że ciemne siły mają tylko władzę, którą im dasz.
Forget all that you learned from both your parents and your education.
Odzyskaj tę władzę, a szybko powrócą do tuneli, z których się wyłoniły.
Those lies created your downfall. They created the ball and chain that enslaved you. It is time to remove them for good.
Bo razem jesteście niepokonani. Wolność słowa jest niezbędna.
Create a just world that in the past you could only dream of.
Wystarczy kilka odważnych dusz, żeby wystąpiły naprzód.
The opportunity to do this is there for you now.
Ci, którzy wzięli na siebie ujawnienie zła, które jest wykorzystywane do zniszczenia ludzkości, zasługują na twoją ochronę.
All you need is the courage to do so. The satanic structure of control is falling apart.
Pamiętaj, że aby zło odniosło sukces, wystarczy, żeby dobrzy ludzie nic nie robili.
They can no longer hold it together, so all it takes is the courage to remove them from power. This is the year of the exposure of all that is corrupt, the exposure of those who have made slaves of all human beings.
Każdy z was jest wyzywany, żeby wystąpić naprzód, stanąć razem przeciwko swoim ciemiężycielom. Oni się was boją, ponieważ nie mają żadnych szans przeciwko wam.
They have destroyed the quality of life on earth for ninety-nine percent of you.
Kiedy powiesz im, że nie uznajesz już ich władzy nad tobą, są skończeni, mają tylko to, co im dałeś.
Those within the dark forces strut around, monarchs of all they survey, in a world they have no right to be.
To jest twoje, więc zabierz to z powrotem.
Even this was not enough for them, so they gained pleasure from making your lives miserable.
Zapomnij o wszystkim, czego nauczyłeś się od rodziców i edukacji.
They created banking to ensure that they had total control over your lives.
Te kłamstwa doprowadziły do twojego upadku, stworzyły kulę i łańcuch, które cię zniewoliły.
Look at them. Do they deserve your respect?
Czas się ich pozbyć raz na zawsze.
Your fear and your pain are the oxygen of life to them.
Stwórz sprawiedliwy świat, o którym w przeszłości mogłeś tylko pomarzyć.
They are parasites, and you know how to deal with parasites. Never stoop to their level, but insist that they cease and desist at once.
Możliwość zrobienia tego jest dla ciebie teraz. Wszystko, czego potrzebujesz, to odwaga.
They only have the power that you give them.
Szatańska struktura kontroli się rozpada.
When all of you say no and mean it, they will disappear without trace, back to the darkness they originated from.
Nie mogą jej już dłużej trzymać razem. Więc wszystko, czego potrzebujesz, to odwaga, aby pozbawić ich władzy.
Your future is in your own hands.
To jest rok ujawnienia wszystkiego, co skorumpowane.
Of course, they will pull a few stunts to try to scare you.
Ujawnienie tych, którzy uczynili niewolnikami wszystkich ludzi.
They still have not given up on Project Bluebeam, the pretend alien invasion that the United States wants to roll out.
Zniszczyli jakość życia na ziemi dla dziewięćdziesięciu dziewięciu procent z was.
Only the unawakened will fall for that.
Ci z ciemnych sił paradują monarchowie wszystkiego, co badają na świecie, w którym nie mają prawa być.
There is mass mind control in America. It is so corrupt, and it is totally controlled.
Nawet to im nie wystarczyło, więc czerpali przyjemność z czynienia waszego życia nieszczęśliwym.
So much money for war, while the poverty in America is a disgrace.
Stworzyli bankowość, aby zapewnić całkowitą kontrolę nad waszym życiem.
People beg for food and shelter in America. Poverty has to be seen with their own eyes.
Spójrz na nich, czy zasługują na twój szacunek, twój strach w twoim bólu jest dla nich tlenem życia.
Their government pretends that all is wonderful, but the poverty is very real. They have no respect for life at all.
To pasożyty, a ty wiesz, jak sobie radzić z pasożytami.
They try to kid you that it is the land of the free.
Nigdy nie zniżaj się do ich poziomu, ale nalegaj, aby natychmiast zaprzestali i zaniechali.
No, my friends, it is the land of the slave. So much is being done by spirit to expose all that is corrupt.
Mają tylko taką władzę, jaką im dasz. Kiedy wszyscy powiecie nie i będzie to szczerze mówić, znikną bez śladu w ciemności, z której się wyłonili.
This shows you the way forward. The action that you take is your decision alone. We can only show you the corruption. You know, deep in your soul, that all the killing must stop.
Wasza przyszłość jest w waszych rękach. Oczywiście oni zrobią kilka sztuczek, żeby was nastraszyć.
Your world must be cleansed of all
Nadal nie zrezygnowali z projektu Lublin, udawanej inwazji obcych, którą Stany Zjednoczone chcą przeprowadzić.
Killing creates such bad, dark energy. This is why satanic rituals are so popular among the Illuminati.
Tylko nieprzebudzeni dadzą się na to nabrać.
They cannot get enough of this dark energy, for they survive on it.
W Ameryce panuje masowa kontrola umysłu.
You have the ability to create the future that you want.
Jest tak sko- skorumpowana i całkowicie kontrolowana Ameryka.
All it takes is a little courage.
Tyle pieniędzy na wojnę, podczas gdy bieda w Ameryce jest hańbą.
Visualize the future the earth you dream of, and then make it a reality.
Ludzie żebrzą o jedzenie i schronienie w Ameryce.
Stop being slaves and take back your power. There is more than enough for all of humanity to live in dignity and peace.
By uwierzyć, trzeba zobaczyć biedę. Ich rząd udaje, że wszystko jest cudowne, ale bieda jest bardzo realna.
This should be your aim.
Oni w ogóle nie szukają życia, próbują cię oszukać, że to kraina wolności.
My dear, the freedom is difficult to bear. It is most painful.
Nie, mój przyjaciele, to kraina niewolników.
We do our best to remove it. You have what seems like many insurmountable problems to deal with, and they are getting you down.
Duchy tak wiele robią, aby ujawnić wszystko, co jest zepsute. To pokazuje cię drogę do przodu.
Try to take a break from work, as it is overwhelming you, my dear.
Działanie, które podejmujesz, jest wyłącznie twoją decyzją.
As the corrupt struggle to hold on to power on Earth, the evidence of their struggle becomes more evident every day.
Możemy ci pokazać tylko zepsucie. Wierz głęboko w duszy, że wszelkie zabijanie musi się skończyć. Twój świat musi zostać oczyszczony ze wszelkiej tej ciemnej energii.
Those who have ruled with a rod of iron every aspect of their lives can now be seen as the criminals they actually are.
Zabijanie tworzy tak złą, ciemną energię, dlatego rytuały satanistyczne są tak popularne wśród Illuminati.
Now, they fear for their own survival.
Nie mogą się nasycić tą ciemną energią albo na niej przetrwają.
This was never part of their grand plan. You know that they cannot survive on Earth without your assistance.
Trwać. Masz zdolność do stworzenia przyszłości, jakiej pragniesz, wystarczy odrobina odwagi.
The moment you withdraw that assistance, all your problems will cease at once. Their crimes against humanity will have to be answered for.
Wyobraź sobie przyszłość, ziemię, o której marzysz, a następnie spraw, by stała się rzeczywistością.
They must first be acknowledged. They are responsible for everything negative that mankind has had to endure.
Przestań być niewolnikiem i odzyskaj swoją władzę.
Come together and look at the research.
Jest więcej niż wystarczająco dla całej ludzkości, by żyła w godności i pokoju.
They have never hidden their plans because they never expected you to awaken enough to be able to see what they are up to.
To powinno być twoim celem. Moja droga, mróz jest trudny do zniesienia, jest bardzo bolesny.
Look around you. Those who speak out about what the dark forces has done and their plans for the future are hounded down and locked up.
Robimy co w naszej mocy, by go usunąć. Masz wiele nie do pokonania problemów, które cię dołują. Spróbuj zrobić sobie przerwę od pracy, bo cię przytłacza.
This is happening worldwide. Are you supporting these people who stood up for truth and justice?
Moja droga, w miarę jak skorumpowana walka o utrzymanie władzy na ziemi, dowody jej walki stają się coraz bardziej widoczne, być w stanie zobaczyć, co robili.
Or are you being cowardly, pretending it has nothing to do with you? When you stand together with those who have given their lives and their freedom to help free you from the dark forces' plans, then you will be free.
Rozejrzyj się wokół ci, którzy mówią o tym, co zrobiły ciemne siły i ich planach na przyszłość, są ściągani i zamykani.
You have a responsibility to stand together. The future depends on it.
Dzieje się to na całym świecie. Czy wspierasz tych ludzi, którzy stanęli w obronie prawdy i sprawiedliwości, czy jesteś tchórzem?
There are innocent people in jails and prisons all over your world who are locked up because the dark forces feared them.
Udajesz, że to nie ma z tobą nic wspólnego.
These people need your support.
Kiedy staniesz razem z tymi, którzy poświęcili swoje życie i wolność, aby pomóc ci uwolnić się od planów ciemnych sił, wtedy będziesz wolny.
They chose to return to Earth to rescue you. They were hounded down and mind-controlled. One such is an innocent man whose mission on Earth is of the greatest importance.
Masz obowiązek stać razem, przyszłość od tego zależy.
Your prayers, your love, and your concern will create enough good energy for him to be set free.
Na całym świecie, w więzieniach i aresztach są niewinni ludzie, którzy zostali zamknięci, ponieważ ciemne siły się ich bały.
There are many such people locked up all over your world.
Ci ludzie potrzebują twojego wsparcia, postanowili powrócić na ziemię, aby cię uratować.
These are people that the dark forces fears will expose their evil plans to take over your world.
Zostali ścigani i poddani kontroli umysłu.
These innocent people need your help. The dark forces is still pushing for opportunities to start World War Three.
Jeden z nich to niewinny człowiek, którego misja na ziemi ma ogromne znaczenie.
Twoje modlitwy, twoja miłość i twoja troska tworzą wystarczająco dużo dobrej energii, aby go uwolnić.
Be on guard. Do not believe their propaganda. War is never the answer. It just gives them an excuse to wipe out many more of you, which is all part of their plan.
W całym twoim świecie jest wielu takich ludzi zamkniętych. To ludzie, których ciemne siły obawiają się ujawnić swoje złe plany przejęcia twojego świata.
The sooner you step out of the political arena, the better. Refuse to accept their plans for war. Take it upon yourselves to plan for peace and security for all.
Ci niewinni ludzie potrzebują twojego świata.
You have no idea how advanced the dark forces' evil plans are and what they have hidden from you.
To ludzie, których ciemne siły obawiają się ujawnić swoje złe plany przejęcia twojego świata.
They have advanced technology that would amaze you.
Ci niewinni ludzie potrzebują twojej pomocy.
They have decided to make your lives on Earth as difficult as possible because they need the energy of your suffering and your fear in order to survive.
Ciemne siły nadal naciskają na okazję do rozpoczęcia trzeciej wojny światowej poza strażą. Nie wierz, że to propaganda.
What will it take for humanity to survive and to thrive on Earth once more?
Wojna nigdy nie jest odpowiedzią. Daje im to powód, żeby wymordować jeszcze więcej z was, co jest częścią ich planu.
Firstly, it would take the people of Ireland to wake up to who they are and what Ireland is.
Im szybciej dojdzie do, od politycznego siebie, co jest częścią ich planu.
That would expose the dark forces and its lies.
Im szybciej odejdziecie od politycznej areny, tym lepiej odrzucicie ich plany wojny.
That is all it would take for your world to change overnight. This is why the Vatican and the banks have a stranglehold on Ireland that is holding both the government and the people down.
Weźcie na siebie planowanie pokoju i bezpieczeństwa dla wszystkich. Nie macie pojęcia, jak zaawansowane są złe plany ciemnych sił i co ukryły przed wami.
The English people took the first step in blocking the dark forces' plans.
Mają zaawansowaną technologię, która by was zadziwiła.
In time, they will come to realize the importance of their Brexit vote.
Postanowili utrudnić wam życie na ziemi tak bardzo, jak to możliwe, ponieważ potrzebują energii waszego cierpienia i waszego strachu, żeby przetrwać.
That vote is seen as one mighty step against the plans of the dark forces. You need many more. Time is of the essence, so prepare to help each other by reaching out to those who need to be rescued from the hands of the dark forces.
Co musi się stać, aby ludzkość przetrwała i mogła się rozwijać ponownie na ziemi? Po pierwsze, mieszkańcy musieliby się obudzić i uświadomić sobie, kim są i czym jest Ziemia.
The power of thought, of words, and of deeds is what will assist you in releasing those who are trapped.
To ujawniłoby ciemne siły w ich kłamstwach.
Pray for those who are still held in Guantanamo Bay.
To wszystko, co by było potrzebne, aby wasza ziemia zmieniła się z dnia na dzień.
Their suffering goes on because they need you to speak up for them.
Dlatego Watykan i banki mają żelazny uścisk nad ziemią, który trzyma zarówno rząd, jak i ludzi na dole.
Will you do so? My dear, your health is suffering because of the stress levels imposed on you.
Anglicy wykonali pierwszy krok w blokowaniu planów ciemnych sił.
You will succeed. The bond between the three of us can never be broken.
Z czasem zdadzą sobie sprawę, że znaczenie swojego głosowania w sprawie Brexitu. Głosowanie to jest postrzegane jako jeden potężny krok przeciwko planom ciemnych sił. Potrzebujecie ich znacznie więcej. Czas jest najważniejszy, więc przygotujcie się na wzajemną pomoc. Zwracajcie się do tych, którzy muszą zostać uratowani z rąk ciemnych sił. Siła myśli, słów i czynów pomoże ci uwolnić uwięzionych. Módl się za tych, którzy są nadal przetrzymywani w Guantanamo Bay. Ich cierpienie trwa, ponieważ potrzebują, abyś przemówił w ich imieniu. Czy to zrobisz? Moja droga, twoje zdrowie cierpi z powodu poziomu stresu, który na ciebie nałożono. Odniesiemy sukces. Więc między nami trojgiem nigdy nie może więź zostać zerwana.